Here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say, here comes the boom, ready or not. Here comes the boys from the south. Boom.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Kefir, a to jest mój pierwszy odcinek Zagrajmy na Molten M T dwa. Y, Co do filmików, będą one będą one dość często, jeśli, jeśli uda mi się zgrać szkołę i nagrywanie. Wbijemy piąty level, skille i później się zastanowię, czy będę mówił dalej expiąc trzy, po prostu puszczę jakąś muzyczkę i poekspimy. Co do serwera, serwer jest bardzo przyjemny, bardzo ogarnięci ludzie grają. No nie powiem, że zawsze, zawsze, ale przeważnie idzie pośmiać się z kolegami w gildii i T P. Tu gildię będę zakładał dla moich widzów, jeśli ich uzbieram dużo i jeśli będą chcieli ze mną zagrać, to nie ma sprawy. Będzie to wojownik mental z takiego powodu, że mentalem można ogarnąć spota bardzo łatwo w V dwa. Jest też nawet dobry do nawet dobry, dobry jest do P-, P W P. Tutaj mamy dwie pieczęcie. Jedną pieczęcią przywołujemy konia, konia, a drugą pieczęcią wybieramy sobie, czy to, czy to ma być koń, czy to ma być, y, inny stwór, dzik, wilk, tygrys czy lew. Mi się zdaje, że dzik będzie najlepszym, najlepszym wyborem. Przepraszam od razu z góry za lagi, a to już nie mój problem, tylko Frapsa. Co u handlarzy? U handlarzy E Q na plus dziewięć do czterdziestego pierwszego levela, hełmy do dwudziestego pierwszego, a w drugim zbroję do czterdziestego ósmego levela na plus dziewięć, od osiemnastego levela tam było, można zobaczyć. Y, tutaj u handlarza zbroją, bronią, y, E Q do, bronię do czterdziestego piątego levela na plus dziewięć. Jednak tego nie będziemy kupować, tylko F M S A. Sprzedamy sobie sztabki. Sztabki dropią dwa K K. Tak, dwa K K. Y, odcinek będzie dość krótki. Y, w następnych odcinkach, tak jak mówię, będzie do, dołożony głos, y, głos. Y, no jak to się nazywa? Dołożona muzyczka i będę tam expił, level upy pokazywał i będę bił metiny, bo u mnie dużo ludzi się przechodzi przez dom. Goście, rodzice są w domu i nie mogę zbytnio nagrywać. Ale jeśli się uprę, to odcinki tak będą z głosem, prędzej czy później.
Tu handlarzy pokaz-, widzieliście już troszkę. Ja teraz mówię od rzeczy, bo po, po prostu się stresuję, wybaczcie mi. Tutaj mamy handlarza, który sprzedaje zmianki, dodania i piąte bony. Yy, co do bonów, są bony na orki, są czy nie ma, bo już nie wiem sam, chyba nie ma. Ale są yy, bony na węże, na gnole, na te wyższe levele. Jeśli uda nam się wbić razem jakiś wyższy level, to na pewno, na pewno pójdziemy na gnole. Zobaczycie, jak robię E Q, F M S-a, na gnole i E Q na gnole. Jak, jak będzie to wyglądał nasz ten let's play? No, będę expił prze-, przede wszystkim. Może będą odcinki, odcinki z P W P, ale nie daję głowy uciąć. Dziesiąty level. Bijemy wszystko w silne ciało. Wygląd, wygląd skilli jest oryginalny, tak jak na Polaku. Jednak to nie przeszkadza w grze, chociaż, chociaż jeśli to serwer, to powinno być coś nowszego. Na przykład level upy są bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba y, taki wystrój. E Q dropi na plus dziewięć, czasami na plus sześć, na plus siedem. Y, nie wiem, po co to zebrałem. Sztabki dropią, to już mówiłem. Y, marmury dropią też często, więc archerem też można zagrać. Ja archerem nie umiem grać, wybaczcie mi. No chyba że do P W P to się skuszę kiedyś. Y, zrobię gildię w przyszłości dla widzów. Nie tylko dla widzów, dla graczy też. Księgi tu dropią, tak, ale nie, nie musimy dropić księ-, ksiąg. Tak, marmurek zabierzemy. Z ciekawości zobaczymy, jakie kół wypadło. Wypadł zasadzka. No to bym dużo nie zarobił na tej zasadzce. Czekajcie chwilę, zobaczę, ile czasu mi zostało. Dobrze, zostanę jeszcze z wami chwil-, chwilę. Tutaj nie sugerujcie się, nie będę wbijał na dwudziestym, tylko tak mi się przedłużyło. Będzie na siedemnaście musiał wejść. No tak. Poza odcinkami myślę, że będę expił i będę robił E Q, żeby was nie zanudzać. Yy, wszystko będziecie wiedzieć, na co wydaję, na co, co kupuję, co, co sprzedaję. Yy, będę się z wami konsultował, co dobre, co złe. Myślę, że mi pomożecie w tym.
Tak, y, od razu mówię, że, że w Metinie nie jestem jakimś zbytnim no-life'em, choć umiem, y, niezbyt dobrze umiem grać, więc proszę się nie śmiać ze mnie. <laughs> W polecanych mam kanał mojego kolegi. Jeśli lubicie y, let's play z innych gier, nie tylko z Metina, zapraszam na jego kanał. Prowadzi teraz let's play z Metin, z, z Metina, chciałem powiedzieć, nie gra w Metina, z Mafii prowadzi odcinek, bardzo ciekawy. No i co? Wbijemy trzydziesty, co? No też tak myślę, wbijemy trzydziesty, kupimy F M S-a i się pożegnamy. No, leci, leci. Jest tu na serwerze Biolog, więc nudzić się nie będziemy. Odcinki będą się pokazywać, jak oddaję zęby, jak dropię zęby, jak ubijam bossa jakiegoś. Są tu też y, misje u kapitana, żeby zabić wodza orków i tym podobne. Y, bówki nie będę robił, bo mam swoją bówkę, więc będę pożyczał po prostu, jeśli będę chciał expić. Bówka tam nie jest jakaś, jakaś dobra, tylko ma tam chyba sześćdziesiąt czy pięćdziesiąt procent, yy, pięćdziesiąt procent na wszystko. Mi tylko potrzebna jest pomoc smoka i potki, żeby jakoś ogarniać tego spota szybko. dwudziesty szósty. Jeśli by ktoś chciał zagrać na Metinie, a po prostu niezbyt się zna co i jak, to mogę zrobić poradnik dla początkujących. Lecz chyba to już by nie było zbytnio ciekawe, ponieważ dużo ludzi już to zrobiło. Lecz te poradniki nic mnie nie nauczyły, sam się nauczyłem. Wyszłem na Metina, pierwszy raz na Polaku. No life'łem, ale te, przez te tyle lat co gram już, tyle, bo gram dość długo, już ogarnąłem mniej więcej go. Czy z innych serwerów będą pokazywane let's play? Na pewno będą, ponieważ na Moltenie się mogę szybko znudzić. Z jakich serwerów? Draenor, na pewno Ravia. Tylko na Ravii będę musiał grać w takie dni, w których jest mało ludzi, bo jak widać komputer mój zbytnio nie wyrabia. Wbijemy jeszcze ten, te dwa levele i idziemy do miasta.
Na Draeneorze to let, level upy będę mu pokazywać bez problemu, bez bania się, że wbiję drugi level, <laughs> jak na Moltenie. Pewnie dla was to jest dziwne, że do, do trzydziestego levela X P w M jeden. Ja już od początku tak robiłem. No, może na Polaku nie, ale na serwerach. Ponieważ nie chciało mi się przenosić tego. Nie chciało mi się prze-, przejść do innego miasta. Po prostu lenistwo. A tu, o, widzicie, biolog chce, żebym uzbierał dla niego zęby orka. Y, wiem, y, białe rosy są w sklepach i będę je kupywał, ale czasami dropią nam takie oto rosy i te rosy dodawają nam więcej czasami obrony, czasami mniej, bo oryginalna roska chyba siedemdziesiąt obrony, jak się nie mylę, siedemdziesiąt obrony, y, dodaje, a, y, na przykład takie roski V dwa dają sto pięćdziesiąt obrony, więc kurde, co ja robię, miałem iść do miasta, więc opłaca się zbierać. Tutaj mam pierścień teleportacji, moje miasto. Kupię, kupię przy was F M S a, sprzedam też sztabki i się pożegnamy. Ja teraz, y, po, przed, po, po nagraniu spróbuję zrobić E Q, y, i zacznę koło biologa. Wybaczcie jeszcze raz za lagi. O kurde. Teraz włożymy tą tarczę i hełm. Kupimy F M S a. Sprzedamy te. Kupimy F M S a. I kupimy jakąś zbroję. Na trzydziesty czwarty myślę. Yy, dobra, pożegnamy się tu. Dobra, to ja się z wami żegnam. Nie oceniajcie mnie surowo, ponieważ ja się zbytnio stresuję. A jeśli zobaczę tam jakąś łapkę w górę, czy subskrypcję, to się na pewno bardzo ucieszę. To pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się mocno, cześć.